Robert Lewandowski skupia na sobie całą uwagę. Trzy gole w trzech ostatnich meczach. Świetna forma. Już niedługo transmisja. Pozostańcie z nami. Witamy Państwa serdecznie. Liczymy na dziewięćdziesiąt minut wspaniałej piłki na Signal Iduna Park. Nazywam się Dariusz Szpakowski i siedzę dziś na stanowisku komentatorskim w jakże miłym towarzystwie Jacka Laskowskiego. Dziś wraz z Państwem obejrzymy na tym stadionie spotkanie Bundesligi, rozgrywek o Mistrzostwo Niemiec. Borussia Dortmund zmierzy się z V F B Stuttgart.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
A oto skład, jakim Borussia Dortmund rozpocznie dzisiejszy mecz. Zagrają ustawieni w systemie trzy pięć dwa. Co możemy powiedzieć o takim ustawieniu?
Taki podział pozycji daje sporą elastyczność, bo cała druga linia może włączać się i w grę obronną, i w akcje zaczepne. Napastnicy muszą się tylko pokazywać do podań i dobrze poruszać się pod polem karnym rywala.
Ustawienie drużyny przyjezdnych na Państwa ekranach. Zespół zagra w jednym z wariantów trzy cztery trzy, tym chyba bardziej ofensywnym.
Tak, to istotnie taka trochę bardziej agresywna wersja z drugą linią przesuniętą do przodu. Ustawienie do gry otwartej, mające wiązać przeciwnika daleko od bramki.
Borussia Dortmund kojarzy nam się przede wszystkim z polskim tercetem oraz z eksplozją formy Roberta Lewandowskiego.
Z którym nie udało się klubowi przedłużyć kontraktu. Robert sam pokierował dalszą swoją karierą, przechodząc na zasadzie wolnego transferu do nielubianego w Dortmundzie Bayernu.
Rozpoczynają spotkanie gracze Borussii Dortmund. Marco Reus może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Obrońca wyjaśnia sytuację zdecydowanym wybiciem. Uff, co za interwencja! Gonzales. Didavi. Gra zostanie wznowiona wrzutem z autu Borussii. Sędzia jednak nie przerwał gry. Borussia Dortmund po skrzydle mają miejsce z przodu. Przeciwnicy chyba zaspali. Dośrodkowanie do Lewandowskiego. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował.
Wszyscy wiemy, na co stać Roberta Lewandowskiego w formie. Ciekawe, jak będzie dzisiaj.
Ostatnie trzy mecze to trzy strzelone przez niego bramki. Można powiedzieć, że jest regularny. Albo cała formacja ofensywna złapała właściwy rytm.
Gonzales. Źle kryje Hummels. Dobra interwencja Bürkiego. Strata w ataku. Teraz górą, ładnie. Ładnie rozwija się ta akcja.
Fairplay ist das Wichtigste im Fußball.
Sancho ma trochę miejsca na skrzydle.
Bitte achten Sie auf eine Fairplay Unparteiischer
No to będzie stuprocentowa szansa. Udało im się wyjaśnić sytuację.
Eigner oder Unparteiischer verloren.
Było groźnie. Dobra interwencja. Dośrodkowanie z rożnego. No ta główka nie zaskoczyła bramkarza. Gonzales. Gonzales. Obrońca dobrze to przerywa. Znalazł się na czystej pozycji. Didavi. Emre Mor. I tak oto tracą piłkę. Marco Reus ma sporo miejsca z boku boiska. Dobrze się pokazał. Sancho! Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu. Jest jeden do zera.
Tor für den B V B. Die Nummer sieben, Jadon Sancho.
Didavi. No, piłka oddana w zasadzie bez walki.
Thorgan Hazard. Okazja do dośrodkowania. Od wrzutu z autu Borussia Dortmund. Sancho. No i bramkarz wyjaśnia sytuację. Otrzymałem informację, że padł gol na Red Bull Arena.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla Lipska. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mija dwudziesta dziewiąta minuta meczu.
Dziękujemy za informację. Didavi. No już blisko pole karne. Powoli konstruują akcję, uważają, żeby nie stracić piłki. To może być wyrównanie? Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. Tak, piłka w siatce, Borussia Dortmund.
Jest powtórka, możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu, efektywne i efektowne. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę. Nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu, jest dwa do zera.
Tor für Borussia Dortmund. Die Nummer neun, Robert Lewandowski.
Mavropanos, Holger Badstuber, Licesan, Gonzalez, Didavi. Źle kryje, jest okazja. Uporał się z obrońcą. Mało brakowało, ale piłka odbiła się od poprzeczki.
Trudno uwierzyć, że w tej sytuacji nie padła bramka. Prawdziwy pech, bo tu decydowały raptem centymetry, o ile nie milimetr.
I przed nami rzut rożny. On chyba dzisiejszego występu do udanych nie zaliczy. Podsumujmy jego dokonania w tym meczu.
Zupełnie przygasł w tym meczu, praktycznie niewidoczny. Realizator prezentuje nam mapę jego kontaktów z piłką i powiem szczerze, że u zawodnika jego klasy powinno być tam dużo gęściej.
Tak, to jest bramka, proszę Państwa! Niesamowite emocje na trybunach.
Widzimy teraz w powtórce, jak to dokładnie wyglądało. To nie była łatwa sytuacja, ale zdołał nadać temu uderzeniu głowy dostateczną siłę. No i mamy gola. Świetnie to zrobił.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Trenerka nie reaguje już tak żywiołowo jak przy pierwszej bramce. Emocje już nieco mniejsze, ale radość ta sama.
Dopiero pierwsza połowa, a już widać wyraźnie, kto tutaj rządzi.
Tor für den B V B.
Drugi zespół jest praktycznie bez szans.
Die Nummer fünfzehn, Marc
Pierwsza dość jednostronna połowa meczu poza nami. Jest trzy zero. Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski?
No, bardzo ładnie się spisuje. Dał radę zdobyć bramkę i wspomóc zespół w wypracowaniu zaliczki przed drugą odsłoną tego meczu.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się właśnie rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Prostopadłe podanie. Będzie groźnie. Dobra okazja do oddania strzału. Ach, nie ma gola. Tuż nad poprzeczką.
To częste przy uderzeniach głową. Trudno jest czasem utrzymać piłkę dostatecznie nisko.
Holger Badstuber. Gonzales. Didavi. Działacze królewskich długo mieli tego zawodnika na swojej liście życzeń. Teraz zaś mogą dumnie powiedzieć, że mają go na liście płac.
To ciekawy transfer. Na razie szczegółów nie znamy, za to wiemy jedno. To naprawdę udany zakup.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Castro. Gonzales. I Dawid! Dobrze próbował, ale stracił. Już blisko pola karnego. Dobrze, ucieka obrońcom. Centra do Lewandowskiego. Jest Lewandowski! Przepięknie się złożył do tego woleja. Brawo, Robert!
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych, a Lewandowski okazji z takiej odległości nie zwykł marnować i pewnie skierował piłkę do siatki. Mecz idzie zdecydowanie po myśli trenerki, co widać po jej zadowolonej minie. Byle tylko nie dopuścić do rozprężenia.
I mamy zmianę. Uuu, cztery do zera. Zapowiada się na pogrom.
Tor für Borussia Dortmund. Die Nummer neun.
No, trener uznał, że pora dać szansę innym.
Z ławki rezerwowych już poderwali się zawodnicy.
Auswechslung bei Borussia Dortmund. Vom Feld gegangen, die Nummer dreizehn, Rafael Guerreiro. Neu dabei, die Nummer acht, Mahmoud Dahoud. Wechsel bei Stuttgart.
Gonzales.
Nicht mehr dabei, die Nummer dreiundzwanzig, Orel Mangala.
Didavi. Ofiarna interwencja. Strzał został zablokowany.
Neu im Spiel, die Nummer drei, Wataru Endo.
Borussia oddała piłkę rywalom. Halland. Udało mu się minąć obrońców. Jest pod presją obrońcy. I to jest, proszę Państwa, hat-trick. Niesamowita skuteczność w dzisiejszym meczu.
Widzimy w powtórce, że świetna była ta wrzutka, a Lewandowski, kiedy mu się zostawi tyle miejsca i swobody, nie zwykł się mylić. Uzasadnione pretensje bramkarza do obrońcy.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Tor für den B V B! Die Nummer neun, Robert Lewandowski!
Dobre, skuteczne podanie.
Mavropanos. Ponownie celnie podaje. Liczę San. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Gonzales. Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku. Dobry odbiór na własnej połowie. Piłka idealnie za plecy obrońców. Thorgan Hazard. Tracą piłkę. Dowiaduje się, że padł gol na Red Bull Arena.
To kolejne trafienie dla Lipska. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Minęła siedemdziesiąta minuta.
Dzięki za wieści. Axel Witsel. Widzimy teraz pojedynek bark w bark. Thorgan Hazard. Trzeba to dobrze rozegrać. Pięknie odebrał we wspaniałym stylu. Didavi. Ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Dobre wejście obrońcy, ale będzie wznowienie zza linii bocznej. Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Dobra okazja, by dośrodkować piłkę. No, świetnie go ograł. Gonzalo Castro. Świetnie zablokował to uderzenie. Minęła osiemdziesiąta czwarta minuta. Tylko sześć minut do końca. Ma teraz szansę. Pusta bramka. Jest gol! Trybuny szaleją, proszę Państwa! Co za emocje!
Na powtórce wyraźnie widać, jak sprawnie uporał się z obrońcą. Sprytnie wywiódł go w pole. W futbolu nie ma miejsca na pobłażliwość. Taką sytuację dwóch na jednego musieli wykorzystać. Trenerka nie reaguje już tak żywiołowo jak przy pierwszej bramce. Emocje już nieco mniejsze, ale radość ta sama.
Ten chłopak pokazał się dzisiaj z jak najlepszej strony.
Po tak udanym występie może zejść z boiska z czystym sumieniem.
Mecz powoli dobiega końca, ale dla jednego z rywali sprawa nie wygląda zbyt różowo.
Tor für den B V B. Die Nummer zehn.
Nie ma tutaj dzisiaj nikt złudzeń i wszystko jest realizowane, jeśli chodzi o scenariusz. Oczekiwali wysokiego zwycięstwa i wysoko prowadzą.
I nic dodać, nic ująć.
Auswechslung bei Borussia Dortmund. Nicht mehr auf dem Platz.
Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry.
Die Nummer elf, Marco Reus. Neu im Spiel, die Nummer neunzehn, Julian Brandt.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie. No, prosto w zawodnika z pola. Ewidentny spalony.
Co za stracona okazja na akcję bramkową. Dał się tu złapać na naprawdę oczywistego spalonego.
Dobrze próbował, ale stracił. Jest ostatni gwizdek. Borussia Dortmund wygrywa w pełni zasłużone zwycięstwo.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.
Danke, dass Sie so kurz nach Abpfiff vor unsere Kamera gekommen sind. Danke für dieses Gespräch.